Nowoczesna edukacja z wykorzystaniem technologii to tematyka wtorkowej konferencji w Szkole Podstawowej nr 1 w Puławach. Uczestnicy wydarzenia mieli po raz pierwszy okazję do skorzystania z ultranowoczesnej bazy edukacyjnej. Warsztaty i zajęcia prowadzone były m.in. w specjalnie zaaranżowanym do tychże celów samochodzie ciężarowym z naczepą, na której znajduje się pełnowymiarowa i pełnowartościowa klasa z sprzętem edukacyjnym. Warsztaty dedykowane są nauczycielom, którzy chcą w pełni wykorzystać możliwości pracy z uczniami, rozwijając ich praktyczne umiejętności w zakresie kodowania i programowania. Wszystkie działania zaplanowane pozwalają rozwijać u uczniów kompetencje logicznego i algorytmicznego myślenia, zadaniowego podejścia do problemów czy kształtowania umiejętności pracy zespołowej.
Przyjechaliśmy do Państwa z naszym trakiem edukacyjnym po to, żeby uczyć nauczycieli, ponieważ wszystkie nasze programy, które obsługujemy, są skierowane do nauczycieli, do wykładowców, do osób, które są zainteresowane współpracą międzynarodową, które chcą pozyskać granty Erasmus+. Dzisiaj wyjątkowo mamy sesję otwartą dla dzieci. Zaprosiliśmy je po to, żeby zobaczyły, w jaki sposób technologie umilają życie w trakcie zajęć, ale głównie warsztaty dedykujemy nauczycielom.
Przede wszystkim chcemy pokazać nauczycielom, jakie są nowe możliwości w edukacji, jakie narzędzia możemy wykorzystać w edukacji z młodzieżą i pokazać im, jak to po prostu funkcjonuje. Dlatego bardzo zależało nam na tym, żeby Fundacja Rozwoju Systemu Edukacji przyjechała tutaj do nas i dla wszystkich nauczycieli puławskich mogła przeprowadzić takie warsztaty. Gościmy dzisiaj nie tylko nauczycieli ze Szkoły Podstawowej nr 1, ale także wielu puławskich szkół i z okolicznych miejscowości. Od września trwały starania, żeby ściągnąć tutaj trak z multimedialnym centrum. Także mobilne centrum edukacyjne jest na Lubelszczyźnie po raz pierwszy. No i bardzo się cieszymy, mamy nadzieję, że będzie jeszcze raz.
Fajnie. Gdyby pani mogła ocenić jakby potencjał swoich nauczycieli, swoich współpracowników, czy uważa pani, że im się to przyda, co dzisiaj obejrzą, o czym się dzisiaj nauczą?
Ja myślę, że przyda się wszystkim. Przyda się wszystkim, ponieważ świat coraz bardziej rozwija się, technologie są coraz bardziej zaawansowane, więc my też musimy iść z duchem czasu. I myślę, że wszyscy dzisiaj będą mieli okazję na tym skorzystać. Nie tylko nauczyciele, ale i dzieci przede wszystkim.
Podczas warsztatów zaprezentowane zostały m.in. bezpłatne aplikacje do wykorzystania podczas realizacji projektów e-twinningowych, które, jak zapewniali organizatorzy, mogą i powinny być wykorzystywane na wszystkich etapach przedsięwzięcia, jakim jest projekt edukacyjny, czyli planowania, opracowywania harmonogramów oraz ankiet i wyników pracy.